Cześć, witam. Dzisiaj wybieramy się Kią e-Soul trzydzieści dziewięć kilowatogodzin w Bieszczady. Także zapraszam do oglądania. Zegary pokasowane. Pierwsze zużycie to osiem i trzy, a pokazuje nam w pełni naładowane dwieście pięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu. I zaczynamy naszą wycieczkę od objeżdżania korka, który jest na A cztery. No tak to wygląda w piątek po południu. Raczej będziemy mieli duży ruch. Pierwsze wrażenia. Jedzie się tak troszkę mi bliżej do Leafa jak do E-Niro. E, taki jest mniejszy samochodzik, zwinniejszy, lżejszy i to, i to od razu, e, od razu takie coś odczułem, wsiadając do e-Soula. I stoimy sobie w koreczku. Z ciekawostek lewą manetką można zatrzymać samochód, żeby nie trzeba było trzymać hamulca. Ewentualnie można użyć auto holda. Ewentualnie można włączyć aktywny tempomat i auto też się zatrzyma i będzie sobie stało. Także na trzy sposoby trzeba, a w zasadzie na cztery sposoby można się zatrzymać, bo hamulcem, autoholdem, manetką i aktywnym tempomatem. To z takich ciekawostek z koreczka. Z ciekawostek jeszcze w pełni naładowany miało chyba cztery piętnaście na każdym ogniwie, z tego co zauważyłem, a napięcie pakietu to trzysta siedemdziesiąt woltów, także ten pakiet trzydzieści dziewięć kilowatogodzin pracuje na niższym, e, napięciu, a co za tym idzie na ładowarkach ograniczonych na przykład do stu czy stu dwudziestu pięciu amperów, no będzie się wolniej ładował z racji tego, że ma niższe napięcie w stosunku do pakietu sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny. A teraz z premedytacją ustawiliśmy się na prawym pasie, ponieważ już mam z doświadczenia wiem, że to, co byśmy teraz zyskali jadąc tutaj autostradą szybko, stracilibyśmy musząc się ładować pewnie w Tarnowie, bo szybka jazda w dzisiejszych warunkach a raczej skutkowałaby koniecznością podładowania się w trasie, więc w przypadku tego auta, które tu jest przewidziane jako miejskie i na miasto będzie na pewno idealne, jazda trasą no, wymaga takiej lekkiej logistyki. Oczywiście kto co lubi, kto jak jeździ. E, można jechać jak każdym innym autem, zrobić sobie przystanek i podładować się, natomiast ja tutaj tak sobie zaplanowałem, że pojedziemy sobie autostradą trochę wolniej, a dzięki temu powinno udać się dojechać bez podładowania. No zobaczymy, jak nam ta trasa przebiegnie. No dzisiaj czas dojazdu na pewno nie będzie rewelacyjny, natomiast zdecydowanie głównym powodem są oczywiście korki. Myślę, że tutaj te piętnaście minut, które teoretycznie, jak to niektórzy mówią, stracimy jadąc wolniej autostradą, to jest nic do tej co najmniej godziny, którą przestoimy w korkach. No tak niestety czasem bywa. Testy robimy w realnych warunkach, spontanicznie, więc wszystko może się wydarzyć. No i właśnie spotkaliśmy takie koreczki, jak sprawdzałem, to jeszcze go nie było.
I mamy godzinę jazdy dwadzieścia jeden i pół kilometra, zużycie czternaście i sześć. No przeciekawe. I za trzy kilometry będzie zjazd nie, na Niepołomice. A my sobie jedziemy na aktywnym tempomaciku z utrzymaniem pasa ruchu, także auto praktycznie rzecz biorąc jedzie sobie samo. Działa to dokładnie tak samo jak, e, w E-Niro naszym i w testowanym ostatnio, e, Ceedzie Plug-in Hybrid, także to jest ten, ten sam system. Ja go całkiem lubię, fajnie się tak jeździ. Troszkę tak odciąża, wiadomo, trzeba obserwować, natomiast na autostradzie nigdy mi się nie zdarzyło, żeby coś głupiego wymyślił, więc można mu w miarę zaufać. A tak to prezentuje się na tych zegarach. Zużycie na napęd to jest tutaj koło dziesięciu, jedenastu, dwunastu kilowatów. Ogrzewanie to jest koło kilowata, elektronika dwieście, dwieście pięćdziesiąt watów, a od uruchomienia tak, napęd osiemdziesiąt trzy procent, dziesięć, jedenaście procent ogrzewanie i sześć procent elektronika szeroko rozumiana, bo to jest oczywiście cały pobór tutaj z dwunastowoltowego akumulatora. No tak to się tutaj prezentuje. A tak prezentuje się to na tym zegarze. Po czterdziestu siedmiu kilometrach zużycie piętnaście i trzy. No i tak sobie jedziemy. Ogrzewanie bierze tutaj koło kilowata. I zawsze wtedy się zastanawiam, czy pompa ciepła miałaby sens. No w przypadku mniejszego akumulatora jakiś sens by miała, natomiast jeśli jeździmy po mieście, to tego zasięgu mamy zawsze za dużo, a jak jedziemy w trasie, tak jak teraz jedziemy, no to byśmy byli w stanie zaoszczędzić na, na godzinie jazdy z pół kilowatogodziny. Pół kilowatogodziny przy naszym zużyciu teraz piętnaście to jest może trzy kilometry zasięgu więcej, e, na każdej godzinie jazdy. Czy to jest gra warta świeczki dopłacania tam bodajże czterech tysięcy? Według mnie nie, no ale każdy, każdy musi sobie sam odpowiedzieć, czy, czy dla niego to jest ważne, czy nieważne. Ja tam nie jestem zwolennikiem pomp ciepła, natomiast jeśli by była, no to czemu nie? Natomiast jak mam za nią dopłacić, to raczej bym się nie zdecydował. I zbliżamy się do Tarnowa. W baterii mamy jeszcze siedemdziesiąt jeden procent, pozostały zasięg to sto sześćdziesiąt sześć kilometrów, a zużycie to piętnaście i cztery. I mijamy pierwszy zjazd na Tarnów, czyli miejsce, gdzie można byłoby się podładować na Orlenie. Tu jest ładowarka z mocą maksymalną sto kilowatów, czyli dwieście amperów. Natomiast no, nie ma sensu się tu ładować, bo mamy jeszcze siedemdziesiąt procent, a poza tym na tych setkach stawka jest aktualnie dwa trzydzieści dziewięć za kilowatogodzinę, więc uważam, że trochę, trochę sporo i, i wolimy sobie jechać dalej spokojnie, ewentualnie gdzieś podładujemy się na przykład w Krośnie przy galerii, no zobaczymy.
I przekasowałem, wjeżdżając na autostradę, tutaj to, o, to informację o zużyciu. Także zużycie po tam, nie wiem, sześćdziesięciu kilometrach jazdy autostradowej przy dzisiejszych warunkach wiatru praktycznie nie ma. Natomiast jest mokro, trzy stopnie, jedziemy bez kurtek. <laughs> Muszę zaznaczyć, bo zaraz będą komentarze, że pewnie w kurtkach, nie, bez kurtek. I można zrobić takie zużycie zimą. Także uważam, całkiem, całkiem ekonomiczne auto. Jestem mile zaskoczony. I zrobiło się biało, droga zasypana. No generalnie zima pełną parą. Automatyczne światła długie działają. No i sobie tak dojeżdżamy do Frysztaka. A zużycie mamy na razie po stu sześćdziesięciu trzech kilometrach szesnaście i pół. No i jesteśmy w Krośnie i powiem, że tutaj gruba zima. W Krakowie praktycznie bez śniegu, a tutaj takie zaspy metrowe. No robi to wrażenie. I udajemy się teraz pod galerię Vivo Krosno. No i chwila, moment nieuwagi, szybkie zakupy i mamy już trzydzieści osiem procent, także przybyło nam dziesięć procent. Moc po chwili urosła do siedem przecinek dwa kilowata i tak się trzyma. No i dojechaliśmy i dobrze, że zrobiliśmy sobie rezerwę, bo trzeba było spuścić powietrze w kołach, żeby podjechać. Zrobiłem dwa dwa i udało się podjechać wcześniej bez szans na dwa i pół. Także na chwilę taka metoda jak najbardziej jest ok. I teraz tak, dzisiaj przejechane dwieście prawie czterdzieści dwa kilometry, zużycie szesnaście i cztery i cztery pięćdziesiąt sześć czas jazdy z tymi dzisiejszymi korkami, postojami i tak dalej. I tutaj podjeżdżaniem pod górkę. I dlaczego zawsze warto mieć rezerwę? Przyjechaliśmy tu z dziewięcioma procentami, natomiast dwa procent zużyliśmy na próby podjazdu pod górkę. Zawsze trzeba mieć jakąś rezerwę, bo nigdy nie wiadomo, co będzie. A było tak, że większość tras jechaliśmy po śniegu, pod wiatr, w mrozie, po mokrej lub naśnieżonej nawierzchni. Także zdecydowanie dzisiaj bardzo trudne warunki. Także uważam, że auto naprawdę rewelacyjnie się spisało. Tak niskie zużycie, jestem, jestem w szoku. Cały czas jechaliśmy na dwadzieścia jeden stopni, a ostatni odcinek już wsiedliśmy w kurtkę, daliśmy siedemnaście, bo nam się nie chciało po prostu rozbierać. No i tak to wygląda ta dzisiejsza trasa z Krakowa w Bieszczady. Ja jak zawsze dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji, do wspierania kanału, do zobaczenia, cześć!